Cześć, dzisiaj omówię Wam najnowsze badania na temat oksy, to co mogłem znaleźć w różnych publikacjach. Są to badania z tego roku oraz z poprzedniego, dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwudziestego trzeciego. I dzisiaj jako po pierwsze mówię, omówię bardzo ciekawe badanie, ponieważ to było badanie, gdzie poza oksą dodano pewną substancję, która znacząco obniżyła skutki uboczne oksy. I ja oraz większość ludzi, myślę, że większość z Was nie wie o tym, o takiej substancji, ale o tym zaraz. Oczywiście badanie było tylko na szczurach, zanim dojdzie do badań na ludziach, to pewnie długa droga, ale to już jest duża ciekawostka i będę zachęcać Was do śledzenia tej ciekawostki. Zaczynamy. Jest to badanie, w którym podano szczurom jad pszczeli oraz oksę. Było to samice szczurów, szczurów. I to badanie dostarcza fascynujących informacji o tym, jak stosowanie jadu pszczelego może przeciwdziałać skutkom ubocznym wywołanym przez oxandrolon, szczególnie w zakresie zdrowia serca i krwi. I teraz jest szczegółowo, omówię szczegółowo badanie. Badanie miało na celu sprawdzenie, czy jad pszczeli mógł złagodzić niekorzystne skutki uboczne oxandrolonu, takie jak zmiany w układzie sercowo-naczyniowym, w układzie hematologicznym, czyli tak zwane zagęszczenie krwi. Dlaczego oksa? Bo jest to steryd anaboliczny i jest on szeroko stosowany w celu zwiększenia masy mięśniowej i siły, jednak jego długotrwałe stosowanie może prowadzić do poważnych zmian w funkcjonowaniu serca i układu krążenia, a także powodować zmiany w składzie krwi, takie jak wzrost produkcji czerwonych krwinek erytrocytów, co dalej może prowadzić do zagęszczenia krwi. Były grupy badawcze. Badaniu użyto dorosłych samic szczurów, które podzielono na kilka grup. Pierwsza była grupa kontrolna, czyli szczury, które nie otrzymywały oxandrolonu ani jadu pszczelego. Druga była grupa z, z oxandrolonem, szczury, które otrzymywały oxandrolon przez dłuższy czas w dawkach anabolicznych. I grupa z jadem pszczelim, szczury, które otrzymywały tylko jad pszczeli, oraz grupa z oxandrolonem i z jadem pszczelim. I szczury, które otrzymywały zarówno steryd, jak i dostawały jad pszczeli. Co miało na celu sprawdzenie, czy jad pszczeli może złagodzić skutki uboczne oxandrolonu. Wyniki są bardzo ciekawe. Po pierwsze, zmiany w układzie sercowo-naczyniowym. Szczury otrzymujące oxandrolon wykazywały znaczące zmiany w funkcjonowaniu serca, w tym przerost lewej komory serca, co jest typowym objawem długotrwałego stosowania sterydów anabolicznych. W grupie, która otrzymywała jednocześnie oxandrolon i jad pszczeli, zaobserwowano zmniejszenie przerostu serca w porównaniu do grupy, która dostawała wyłącznie oxandrolon. Dodatkowo jad pszczeli zmniejszał także poziom markerów zapalnych, co sugeruje, że miał działanie przeciwzapalne i ochronne dla układu sercowego. Dalej były zmiany hematologiczne we krwi. U szczurów leczonych oxandrolonem wykryto znaczący wzrost poziomu erytrocytów, czyli czerwonych krwinek, co może prowadzić do zagęszczenia krwi i problemów związanych z ryzykiem zakrzepu. W grupie, która otrzymała oxandrolon i jad pszczeli, poziom erytrocytów był znacznie niższy niż w grupie oksandrolonowej. Jad pszczeli wydawał, wydawał się normalizować skład krwi.
Jad pszczeli również zmniejszał poziom hematokrytu, czyli procent objętości krwi zajmowanej przez erytrocyty, co pomagało w zachowaniu zdrowego przepływu krwi. Działanie ochronne jadu pszczelego. Po pierwsze, jad pszczeli wykazał działanie ochronne na serce i krew poprzez zmniejszenie zapa- zapalenia oraz przeciwdziałanie przyrostowi serca i nadprodukcji czerwonych krwinek. I wyniki sugerują, że może on działać jako potencjalny środek terapeutyczny w zapobieganiu niektórych skutków ubocznych związanych z długotrwałym stosowaniem sterydów anaboliczno-androgennych. Dokładne wyniki są bardzo ciekawe, bo w grupie szczurów, którym podawano oxandrolon, poziom erytrocytów wzrósł do dziewiętnaście dwadzieścia trzy. Po zastosowaniu, natomiast po zastosowaniu jadu pszczelego poziom erytrocytów obniżył się do dwanaście dziewięćdziesiąt sześć w grupie ochronnej. Natomiast w grupie leczonej, gdzie jad pszczeli był podany po oxandrolonie, siedemnaście, to mamy erytrocyty siedemnaście szesnaście. Natomiast w grupie K O, gdzie podawano jednocześnie stosowano jad pszczeli, jednocześnie stosowano oksę, tam erytrocyty były czternaście osiemdziesiąt. Także wyniki są naprawdę znacząco różne. Poziom leukocytów i płytek krwi również został obniżony, lecz do, nie do wartości takiej jak u grupy kontrolnej. Jeśli chodzi o wskaźniki funkcji serca, jad pszczeli poprawił funkcję serca u szczurów, zmniejszając wskaźniki stresu oksydacyjnego oraz poziom enzymów uszkodzenia serca, takich jak L D H, C K M B i T N L. W grupie leczonej jad pszczeli obniżył te wskaźniki w następujący sposób. L D H w grupie z oxandrolonem poziom był znacznie podwyższony, natomiast w grupie ochronnej spadł znacząco. Jeśli chodzi o C K M B, to poprawa była zauważalna we wszystkich grupach otrzymujących jad pszczeli. Najlepsze efekty poprawy funkcji serca odnotowa-, odnotowano w grupie ochronnej, która dostawała oksę zarówno przed kuracją oksą i po. sześć tygodni przed i sześć tygodni po. Poziom hormonów płciowych w grupie szczurów otrzymujących oxandrolon poziom testosteronu znacząco wzrósł, co jest normalne, a poziom żeńskich hormonów płciowych, w tym wypadku progesteronu i estradiolu, spadł. Zastosowanie jadu pszczelego mogło zrównoważyć poziom hormonów i w grupie ochronnej poziom testosteronu spadł do dwa przecinek czterdzieści sześć w porównaniu do sześć przecinek dziewięćdziesiąt trzy w grupie oksy. Jeśli chodzi o stres oksydacyjny i stan zapalny, jad pszczeli pomogły w zredukowaniu stresu oksydacyjnego i stanu zapalnego wywołanego przez oxandrolon. Wpłynęło, wpłynęło to na zmniejszenie markerów zapalnych, takich jak T N F alfa i C R P oraz poprawiło wskaźniki antyoksydacyjne w tkankach serca i jajników. Mechanizm działania jadu pszczelego. Tutaj jad pszczeli po pierwsze zawiera liczne bioaktywne związki, takie jak melityna, która ma właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. To właśnie te właściwości mogły przyczynić się do zmniejszenia zap-, zapalenia i ochrony serca oraz układu krążenia. Jad pszczeli może również poprawiać elastyczność naczyń krwionośnych, co pomaga w utrzymaniu zdrowego ciśnienia krwi i przepływu krwi. Podsumowując, badanie wykazało, że jad pszczeli może skutecznie zmniejszać negatywne skutki działania oxandrolonu Szczególnie te związane z problemami sercowymi i hematologicznymi, i pomagał on zredukować przerost serca oraz normalizował skład krwi, co sugeruje, że jego potencjalne zastosowanie jako środka ochronnego osób narażonych na negatywne skutki długotrwałego stosowania sterydów anabolicznych. Kolejne badanie, jakie chcę omówić, jest to przy stosowaniu oksy u osób, które mały, miały poparzenia. Skupia się na tym właściwie jak stosowanie, jak stosowanie oxandrolonu, czyli właśnie tego leku anabolicznego, może pomóc osobom z poważnymi oparzeniami. Oparzenia to wyjątkowo ciężkie obrażenia i one powodują duży stres dla ciała, co z kolei prowadzi do szybkiej utraty masy ciała i do utraty mięśni, ponieważ organizm przechodzi w tryb, nazwijmy to, intensywnego metabolizmu, takiego przyspieszonego zużycia energii właśnie, żeby odbudować te tkanki spalone. Tutaj oczywiście w tym badaniu przypomniano, czym jest oxandrolon. Zastosowano go, ponieważ no właściwie jeżeli organizm spala białko, bo został poparzony, no to właśnie celem było danie tej oksy, tego sterydu, żeby szybciej odbudować te białko, czyli ciało. Jakie były korzyści z zastosowania oxandrolonu? Takie typowe wyniki to po pierwsze zmniejszenie utraty masy mięśniowej. Pacjenci, którzy otrzymywali oxandrolon, zazwyczaj tracą mniej mięśni w porównaniu do grupy kontrolnej i na przykład pacjenci bez oxandrolonu mogą stracić nawet dwadzieścia procent masy mięśniowej, podczas gdy u pacjentów otrzymujących oxandrolon utrata ta wynosi pięć do dziesięciu procent. Dwa, przyrost masy ciała jest też zauważony i z badań wynika, że pacjenci stosujący oxandrolon przybierają na wadze szybciej niż pacjenci bez tej terapii. I przyrost masy ciała po sześciu tygodniach leczenia oxandrolonem może wynosić średnio trzy do pięciu kilogramów, co jest znaczącym wynikiem w porównaniu z grupą kontrolną. Dalej mamy poprawę wskaźników metabolizmu i w badaniach często mierzy się wskaźniki katabolizmu, takie jak wydalanie azotu. Pacjenci leczeni oxandrolonem mogą wykazywać zmniejszone wydalanie azotu, co oznacza mniejszy katabolizm mięśni. I wyniki pokazują, że nawet trzydzieści pięć procent zmniejszenia strat azotu u pacjentów otrzymujących oxandrolon w porównaniu z grupą kontrolną. Dalej skrócony czas hospitalizacji. U pacjentów z poważnymi oparzeniami oxandrolon może skrócić czas hospitalizacji. Te wyniki mogą wskazywać, że pacjenci na oxandrolonie opuszczają szpital średnio o dziesięć do dwudziestu procent szybciej niż ci, którzy nie otrzymywali tego leku. Zmniejszenie powikłań metabolizmu i w przypadku powikłań metabolicznych pacjenci z oxandrolonem mają mniejsze problemy z osłabieniem mięśni, które są częstym powikłaniem właśnie po poważnych poparzeniach. Wskaźnik regeneracji mięśni może wzrosnąć nawet o piętnaście do dwudziestu pięciu procent. Dalej poprawa gojenia się ran. W badaniu nad oxandrolonem często podkreśla się szybsze gojenie się ran. Pacjenci otrzymujący oxandrolon mogą dwadzieścia do trzydziestu procent szybciej mieć zamykanie się ran w porównaniu do tej grupy, która leku tego nie stosuje. Tylko że oczywiście ze takich skutków ubocznych to jest obciążanie wątroby, więc alat, aspat, czyli transaminazy wątrobowe, należy je monitorować.
aby upewnić się, że oxandrolon nie powoduje zbyt dużego obciążenia. I w niektórych przypadkach poziomy te mogą wzrosnąć nawet o dziesięć do dwudziestu procent, ale w większości przypadków te zmiany są przejściowe i bez klinicznie istotnych zmian. Następstw. Jeśli chodzi o działania niepożądane, to u około pięć do dziesięciu procent pacjentów mogą wystąpić objawy niepożądane. I właśnie są one głównie związane z funkcjonowaniem wątroby, ale ogólnie ten lek jest dobrze tolerowany. Takie podsumowując potencjalne wyniki, jakie daje oksa przy leczeniu ran, to po pierwsze przyrost masy ciała o trzy do pięciu kilogramów w cztery sześć tygodni, redukcja utraty mięśni o dziesięć do piętnastu procent mniej w porównaniu z opieką standardową bez oksy i skrócenie czasu hospitalizacji o siedem do dziesięć dni, krótszy pobyt w szpitalu w przypadku pacjentów z oksą. Więc wedle badań ogólnie oksa jest skutecznym lekiem, który pomaga pacjentom z poważnymi oparzeniami szybciej dojść do zdrowia. Pomaga im zatrzymać utratę mięśni, lepiej przechodzą proces leczenia. Lek ten jest stosowany głównie w ośrodkach pediatrycznych, co wskazuje, że ma duże znaczenie w leczeniu dzieci, ale stosowano go również u dorosłych. Jednak należy pamiętać, że każdy lek, tak oxandrolon, ma skutki uboczne i tutaj szczególnie w kontekście zdrowia wątroby. Kolejne badanie, jakie chcę omówić z dwa tysiące dwudziestego czwartego, to jest badanie na osobach z zespołem Turnera, gdzie zastosowano w leczeniu zarówno hormon wzrostu, jak i oksę. I tutaj, żeby przypomnieć, czym w ogóle jest zespół Turnera. Zespół Turnera to taka choroba genetyczna, która dotyka głównie dziewczynki i kobiety. Charakteryzuje się brakiem lub nieprawidłowym działaniem jednego z chromosomów X. Osoby z zespołem Turnera mają problemy z niskim wzrostem, z nieprawidłowym rozwojem seksualnym i z różnymi problemami zdrowotnymi wynikającymi z tego, ale w tym też zaburzenia w strukturze mózgu i w funkcjonowaniu przysadki mózgowej. Badanie, które właśnie chcę omówić, tutaj też wkleję na dole linki oczywiście do badań i ich tytuły, żebyście mogli sobie sami je przejrzeć. To badanie dostarcza cennych informacji na temat wpływu terapii hormonem wzrostu i oxandrolonem na pacjentki z zespołem Turnera. I tutaj też wchodząc w szczegóły, to celem badania było zrozumienie, jak terapia hormonem wzrostu oraz sterydami, w tym oxandrolonem, wpływa na po pierwsze wzrost pacjentek, ponieważ jest to jeden z głównych problemów osób z zespołem Turnera, na strukturę mózgu, w tym na rozwój zdolności poznawczych oraz na funkcję przysadki mózgowej, bo to jest ważny gruczoł regulujący produkcję hormonów w ciele. Wyniki. Po pierwsze, poprawa wzrostu. Pacjentki leczone hormonem wzrostu doświadczyły znacznej poprawy wzrostu. Zespół Turnera zazwyczaj powoduje, że dziewczynki osiągają znacznie niższy wzrost niż przeciętnie, ale terapia hormonem wzrostu pomogła im zbliżyć się do wzrostu takiego typowego. Takie typowe, średni wzrost, jaki uzyskiwano podczas tej terapii, to był siedem do dziesięciu centymetrów po kilku latach leczenia hormonem wzrostu, ale to zależało również od dawki oraz wieku, w jakim dostawały te dziewczynki ten hormon wzrostu. Dalej były poprawa zdolności poznawczych i po prostu poprawa pamięci roboczej, ogólnych zdolności poznawczych. Pacjentki, które otrzymywały dodatkowo oxandrolon, miały jeszcze lepsze wyniki w testach oceniających funkcje poznawcze w porównaniu do tych, które były leczone samym, samym hormonem wzrostu.
W szczególności zauważono poprawę w zadaniach wymagających koncentracji i rozwiązywania problemów. Dla przykładu pacjentki mogły poprawić swoje wyniki w testach pamięci o około piętnaście do dwudziestu procent po leczeniu w porównaniu do grupy kontrolnej. Dalej były zmiany w strukturze mózgu. U pacjentek leczonych hormonem wzrostu zaobserwowano również zmiany w strukturze mózgu, zwłaszcza w obszarach odpowiedzialnych za funkcje poznawcze, takie jak hipokamp. Jest to struktura odpowiedzialna za pamięć. To sugeruje, że terapia miała korzystny wpływ właśnie na rozwój tych struktur. Badanie też wykazało, że mózg pacjentek reagował na terapię poprzez wzrost objętości niektórych regionów mózgu odpowiedzialnych za przetwarzanie informacji i za kontrolę ruchową. Jeśli chodzi o funkcję przysadki mózgowej, to po pierwsze terapia hormonem wzrostu i oxandrolonem również miała wpływ na poprawę funkcji przysadki mózgowej, co pomagało w, regula- w regulacji produkcji hormonów. I zespół Turnera często powoduje zaburzenia hormonalne, a te, ta terapia pomogła je wyrównywać. U pacjentek leczonych odnotowano normalizację poziomu hormonów przysadkowych, co, organi- co oznacza, że organizm pacjentek lepiej radził sobie z regulowaniem wzrostu i metabolizmu. Wpływ oxandrolonu. Oxandrolon dodany do terapii hormonem wzrostu zwiększył efektywność leczenia. Pomagał on przy przyroście masy mięśniowej, co było szczególnie ważne w przypadku pacjentek z tym zespołem, ponieważ to one mają problemy z rozwojem masy mięśniowej. Pacjentki, które otrzymały oxandrolon, osiągały średnio pięć do siedmiu procent więcej masy mięśniowej niż te, które były leczone samym hormonem wzrostu. Jeśli chodzi o skutki uboczne, terapia była generalnie dobrze tolerowana, a u niektórych pacjentek mogły się, mogły wystąpić skutki uboczne. No i zaliczano do nich oczywiście hepatotoksyczność, czyli uszkodzenie wątroby, zwłaszcza przy długotrwałym stosowaniu oxandrolonu. I po, była wtedy potrzeba takiego regulowania, regularnego monitorowania funkcji wątroby, a także innych narządów. Jeśli chodzi o wnioski z tego badania, badanie wykazało, że kombinacja hormonu wzrostu i oxandrolonu jest skuteczną terapią dla pacjentek z zespołem Turnera. Pomaga ona nie tylko na, popra- na poprawę wzrostu, ale również w rozwijaniu funkcji poznawczych, na lepsze regulowanie hormonów. Pacjentki leczone tą terapią miały zarówno lepsze wyniki fizyczne, jak i mentalne w porównaniu do tych osób, które nie otrzymywały oxandrolonu. Kolejne badanie jest bardzo ciekawe, ponieważ jest robione na szkockich więźniach głównie i na rzeczach, które im skonfiskowano. Skonfiskowano je w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, natomiast samo badanie opublikowane zostało właśnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. I tutaj dodam, że na moim Instagramie znajdziecie taką szczegółową ikonograf- grafiki, posty, czyli karuzele, gdzie omawiam trochę więcej na temat tego, jak przebywa właśnie, jakie więźniowie stosują sterydy, w jaki sposób. Tam jest kilka ciekawostek, dlatego daję linka pod spodem do mojego Instagrama, gdzie możecie sobie poczytać właśnie trochę więcej na temat sterydów u więźniów. Teraz skupię się właśnie na oksie, która była głównie wykrywana we papierosach.
Jeszcze tutaj przy oksie też był wykrywany mestanolon, ale o tym właśnie zaraz. Jeśli chodzi o te badanie, to głównym celem tego badania było sprawdzenie, czy w skonfiskowanych e-papierosach, w szczególności właśnie w szkockich więzieniach, znajdują się substancje anaboliczne, które są powszechnie używane przez osadzonych w celu zwiększenia masy i siły. I te sterydy są zakazane, ale ze względu na ich dostępność na czarnym rynku wciąż są używane właśnie w sposób nielegalny, nawet w więzieniach. I po pierwsze, wykryte substancje. W próbkach e-papierosów pobranych z więzień wykryto oxandrolon i mestanolon, dwa popularne sterydy. Oxandrolon jest sterydem mm, anabolicznym i został on wykryty naprawdę w znaczących ilościach. Mestanolon trochę mniejszych. I tutaj dochodzimy do skali problemu. Badanie pokazało, że oxandrolon był jednym z głównych substancji wykrytych w papierosach, które miały być rzekomo wykorzystywane tylko do konsumpcji nikotyny, a wyniki sugerują, że więźniowie stosują in, po prostu innowacyjne metody przemycania i zażywania sterydów anabolicznych, co stanowi nowe wyzwanie dla systemu więziennego. W niektórych przypadkach stężenie oxandrolonu wynosiło pięćdziesiąt miligramów na mililitr. To jest bardzo dużo, co też sugeruje, że oni stosowali naprawdę duże dawki. Metoda wykrywania. Do wykrycia tych substancji użyto nowoczesnych technik analizy chemicznej, takich jak chromatografia gazowa i spektrometria masowa. Techniki te pozwalały na precyzyjne zidentyfikowanie obecności sterydów anabolicznych w płynach z papierosów. Oczywiście niesie to ze sobą potencjalne ryzyko zdrowotne, bo naukowcy zwrócili uwagę na potencjalne ryzyko związane z zażywaniem sterydów w, przez osoby osadzone w więzieniach. Sterydy takie jak oxandrolon mogą prowadzić do poważnych skutków ubocznych, w tym do uszkodzenia wątroby, zaburzeń hormonalnych, do problemów kardiologicznych. Dodatkowo z uwagi na brak kontroli nad jakością i czystością tych substancji istnieje dużo większe ryzyko zakażenia i innych powikłań zdrowotnych. Dodatkowo raczej więźniowie nie mają dostępu do takiej profilaktyki jak osoby chodzące na wolności, więc ani żadnej suplementacji, ani żadnych badań, ani niczego. Badanie wykazało, że sterydy były dodatkowo dodawane do papierosów jako forma alternatywa, alternatywna wobec bardziej tradycyjnych metod zażywania takich substancji, taka jak tabletka czy iniekcja, no bo akurat z iniekcją raczej więźniowie mają problem, a papierosy, e-papierosy oferują dyskretną, dyskretną metodę dostarczania sterydów do organizmu, co sprawia, że trudno je było wykryć podczas takiej standardowej kontroli. E, znaczenie wyników i to badanie pokazuje, że leki anaboliczne, takie jak oxandrolon, są coraz częściej używane w więzieniach poprzez niekonwencjonalne metody przemycania i zażywania, takie jak e-papierosy, i stanowi to poważne wyzwanie dla władz więziennych, które muszą szukać coraz to nowszych sposobów, aby zapobiegać nielegalnemu dostępowi tych substancji.
Dla służb badanie to sugeruje konieczność wprowadzenia bardziej rygorystycznych procedur kontrolowania przemyca-, przemycanych substancji, a także wzmocnienia programów edukacyjnych i zdrowotnych dotyczących ryzy-, ryzyka wynikającego z zażywania tych, e, sterydów. Takie właśnie kluczowe, co chcę przypomnieć, to w tych konfiskowanych próbkach stężenie było bardzo wysokie, bo pięćdziesiąt miligramów na mililitr, a badania obejmowały próbki pobrane w przeciągu czternastu miesięcy, yy, i w około trzy procent dokładnie w tym badaniu było bodajże dwa przecinek dziewięć procent e-papierosów zawierało właśnie oksę, a ogólnie sterydy bodajże sześć procent. No i to badanie pokazuje, jak właśnie te nielegalne substancje w więziennictwie wie-, u więźniów są, wciąż mają możliwość tam dostania się i pomimo, że właśnie są niby rygorystyczne metody właśnie sprawdzania, co jest dla nich dostarczane, czy nie, to wciąż więziennictwo ma duży problem właśnie z taką pełną kontrolą, co dochodzi do osób osadzonych, a co nie dochodzi. Także mamy spore wyzwanie przed systemem więziennym. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam. Linki do badań znajdują się w opisie, również linki do mojego posta, gdzie szerzej omawiam właśnie sterydy w więzieniu. Bardzo proszę o lajki, o suby, o komentarze. Algorytm, y, po prostu chce, żeby mi rósł. I zapraszam do kolejnego odcinka.